22 listopada Ewangelia Łukasza, 19 rozdział, wiersze od 45 do 48. Cały lud bowiem słuchał go z zapartym tchem. Myślę, że nie da się to z niczym porównać. Niezależnie od tego, jak świetny wykład, jak świetną prelekcję usłyszeliśmy, czy jak wybitnego mówcę spotkaliśmy, spotkanie z Jezusem było Jakościowo różne od tych wszystkich dotychczasowych mówców, którzy także potrafili operować słowem, od tak zwanych rabbi, których nauczania słuchali ówcześni i też bliscy Jezusowi ludzie. Ale to, co usłyszeli od Jezusa, było na tyle dojmujące, na tyle inne, że. Po prostu nie potrafili znaleźć odpowiedzi na to, skąd on to ma. I dlatego to bycie w tym zapartym tchu, takim doświadczeniu, które się odnosi do niego ze względu na to, że on nikogo już tutaj jako pewne jakby podpórki, jako jakiegoś zewnętrznego źródła nie nazywa. Nie mówi idźcie do Tory, sprawdźcie sobie. Czy tak jak ja Wam mówię, Tora Wam również nie nakazuje? Jezus raczej mówi, to ja jestem Torą, to ja jestem prawem, to we mnie się to wszystko dokonuje. I dlatego to mówienie Jezusa, jakby z łona Ojca, nie mówienia o Ojcu z jakiegoś zewnętrznego punktu, zewnętrznego miejsca, ale z łona Ojca, robiło tak niesłychany efekt w słuchaczach, którzy. Byli e, naocznymi świadkami tych wydarzeń. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.